Z dniem pierwszym września zawiesiły kursowanie należące do M P K ekskluzywne linie autobusowe ELA. Dwa Mercedesy Travego kursowały między Łodzią a Warszawą od trzydziestego października dwa tysiące szóstego roku. Połączenie zostało zlikwidowane z powodu zbyt dużej konkurencji ze strony kolei. Póki co nie zanosi się na reaktywację E L I na innej trasie. Wozy mają zostać sprzedane. pierwszego września na ulicę Pabianic wyjechały kolejne używane MANy. Oficjalna prezentacja nowych autobusów odbyła się dwudziestego ósmego sierpnia w zajezdni przy ulicy Lutomierskiej. Wozy różnią się między sobą kolorami tapicerki. osiemset dwa, osiemset trzy, osiemset cztery i osiemset siedem mają brązową tapicerkę, osiemset jeden, osiemset pięć, osiemset sześć i osiemset osiem niebieską. Wszystkie autobusy mają fotokomórkę i drzwi otwierane przyciskiem. Pojazdy nie będą przemalowywane, gdyż uznano, że ich malowanie jest podobne do barw zakładowych M Z K. Każdy autobus kosztował sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. pierwszego września na ulicę Łodzi wyjechały kolejne używane Mercedesy. Tym razem wozy znacznie różnią się od poprzedników. Pochodzący z Darmstadt dwadzieścia osiem sześćdziesiąt wyposażony jest w czworo odskokowych drzwi i fotokomórkę. W sekcji B naprzeciwko trzecich drzwi ustawiono w rządku pięć foteli. W sekcji A powiększono przestrzeń dla wózków. Wóz posiada charakterystyczne biało-niebieskie malowanie z pomarańczowym pasem. Ciekawy jest również niewiadomego pochodzenia dwadzieścia osiem pięćdziesiąt osiem. Wóz jest z zewnątrz cały biały, z wyjątkiem tyłu stylizowanego na Mercedesa Citaro. Autobus posiada również kołpaki. Wnętrze wyróżnia się czerwonymi poręczami. Pod koniec miesiąca autobus zyskał barwy zakładowe. Wóz dwadzieścia osiem pięćdziesiąt dziewięć ma taki sam układ wnętrza jak dwadzieścia osiem sześćdziesiąt. Pojazd nie wyjechał jeszcze na linię z powodu awarii ostatnich drzwi. pierwszego września zadebiutował również kolejny Amsterdamczyk dwadzieścia osiem pięćdziesiąt siedem.
ósmego września do zajezdni Limanowskiego dotarła seria dziesięciu Solarisów Urbino osiemnaście z drugiej partii trzydziestu siedmiu wozów. Od pojazdów z poprzedniej serii różnią się kilkoma szczegółami. Najpoważniejszą zmianą jest likwidacja przestrzeni dla wózków w trzecich drzwiach. Ponadto zmieniono panel w kabinie kierowcy i przeniesiono wlew paliwa na lewą stronę, gustownie podkreślając go paskiem czarnego kleju. Osłonki awaryjnego otwierania drzwi zyskały czerwone kółeczko. Wozy wyjechały na linię szesnastego września. siedemnastego września z okazji Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu na ulicę Łodzi wyjechał skład zabytkowych wagonów pięć N. Pojazd kursował na trasie Północna Rondo Lotników Lwowskich. Obsługę pociągu zapewnili wolontariusze z Klubu Miłośników Starych Tramwajów, którzy rozdawali pamiątkowe bilety. Przejazd cieszył się dużym zainteresowaniem łodzian. Impreza nie obyła się bez niespodzianek. Z powodu śliskich torów Enka nie była w stanie pokonać łuku na pętli Północna. Nie obyło się bez posypywania torów piaskiem i pchania wagonów. Pojazd kursował w godzinach czternasta osiemnasta. osiemnastego września odbyły się obchody sześćdziesięciolecia łódzkich autobusów. Z tej okazji wypożyczono z Warszawy Jelcza dwieście siedemdziesiąt dwa Mex. Autobus kursował na trasie Wydawnicza Plac Wolności z dłuższym postojem na ulicy Tramwajowej. Ogórek pojawił się w Łodzi przed godziną trzynastą. Na miejscu został udekorowany okolicznościowymi tablicami i herbem Łodzi. Punktualnie o trzynastej autobus wyruszył w kierunku Placu Wolności. Na sentymentalną podróż znalazło się wielu chętnych. Nietypowy pojazd wzbudzał duże zainteresowanie wśród łodzian. Podczas pierwszego kółka na pętli Wydawnicza do zdjęć zapozował zabytkowy Wartburg. Na ulicy Tramwajowej przed Muzeum Komunikacji Miejskiej wystawiono zabytkowe autobusy. Skromna kolekcja, ale od czegoś trzeba zacząć. Po godzinie dziewiętnastej impreza dobiegła końca. W drodze do Warszawy Ogórek zatrzymał się na pętli Nowosolna, gdzie kiedyś kończyła swój bieg linia A. Obchody sześćdziesięciolecia łódzkich autobusów były sponsorowane przez firmę Solaris Bus and Coach z Polechowa.
dwudziestego września w hali Muzeum Komunikacji Miejskiej odbyła się druga giełda biletów i pamiątek komunikacji miejskiej. Do Łodzi ściągnęli kolekcjonerzy biletów z całej Polski. W ruch poszły segregatory z równiutko ułożonymi kartonikami. Trzeba szukać okazji, wszak konkurencja nie śpi. Dodatkową atrakcją giełdy była możliwość obejrzenia przedwojennego munduru E W E K D. Główną nagrodę za pamiątkę zdobył pan Jacek Biernat za mandat za wyskakiwanie z tramwaju w czasie jazdy. Weekend dwudziestego i dwudziestego pierwszego września przyniósł renesans krośniewickiej kolei dojazdowej. To właśnie wtedy odbyła się pierwsza wojewódzka impreza drezynowa Kiwajka. Na dworcu w Łęczycy trwały wyścigi drezyn. Między Ozorkowem a Krośniewicami kursował specjalny pociąg. Impreza jest niewątpliwym sukcesem miłośników zrzeszonych w S K O K W. Miejmy nadzieję, że to już koniec kłopotów zabytkowej wąskotorówki. dwudziestego drugiego września z okazji Dni M P K odbyły się drzwi otwarte w zajezdni Nowe Sady. Zainteresowanych zobaczeniem zakładu od środka zabrał Jelcz Wero. Podczas przejazdu można było zobaczyć nowoczesną stację paliw i świeżo wyremontowany plac postojowy. Następnie traktorek wjechał do hali, gdzie sprząta się pojazdy i dokonuje ich przeglądów. Zademonstrowano również działanie myjni. Kolejnym punktem programu była dyspozytornia i hale naprawcze. Tu można było zobaczyć nowoczesne podnośniki, które zastąpiły tradycyjne kanały. Cały zakład lśni nowością. Doskonale widać efekty przeprowadzonego remontu. Prace budowlane wciąż trwają. Zakład można było zwiedzać w godzinach dziesiąta czternasta. Impreza cieszyła się dużą popularnością wśród łodzian.